Ry. Siema, dzisiaj będziemy otwierać paczkę z Galerii Koloru. Sobie zamówiłem. Druga strona teraz. Włącz. Otwieramy. I dobra. Pierwsze wlepy. Będę miał z czego nagrywać. Kap jeden, szeroki całkiem, wysokociśnieniowy. Tutaj są jakieś naklejki. 4. I tak, pierwszy Dope Classic to jest akurat biały. Tak, tak, biały. Hardcore. Czarny.
Kolejny dope. Czerwony. Teraz 600 ml. Taki miętowy dope. Też. 600 ml. 400 ml fiolet. I złoty też 400 ml dope. Nic tu więcej nie mamy. Tak się prezentuje wszystko, co zamówiłem. Jak chcecie, to nagram ten, jak będę malował tymi sprayami. Tak to wygląda. Wszystko. Nara.